Witam Cię na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj będę omawiać Tobie urlopy na żądanie, urlopy bezpłatne. Urlopy na żądanie, urlopy bezpłatne są świadczenia pracownicze, które wymagają także akceptacji pracodawcy. To jest o tyle specyficzna forma udzielenia urlopów, że warto się nad nimi pochylić i posprawdzać sobie, jakie mamy możliwości, jakie są także ograniczenia w tym zakresie i co Ty możesz i co może pracownik, i jakie będą konsekwencje Waszych wyborów. Urlop na żądanie jest to uprawnienie pracownika, ale to nie jest jakiś inny rodzaj urlopu wypoczynkowego, to jest urlop normalnie wypoczynkowy, tylko z opcją dla pracownika, że może go zażądać. I co do tego żądania, oznacza to, że zgłasza swój wniosek o to, że chce tak by bez zgody pracodawcy skorzystać z tego świadczenia. I to, co na początku było, jak wchodził ten urlop, oznaczało, że tak jakby automatyzm, pracownik żąda i ma to udzielone. Tak z, z biegiem lat zostało to w pewien sposób zmodyfikowane i urlop na żądanie może nie zostać udzielony, może pracownik zostać odwołany z tego urlopu, ale tylko w ściśle określonych warunkach. Ten urlop po to został wymyślony, żeby pracownicy mogli korzystać wtedy, kiedy oni potrzebują w danym momencie. Czyli na przykład muszą coś koniecznie załatwić, a nie zostało to przewidziane w planie urlopów czy jakiejkolwiek innej formie. Więc urlop jest to opcja pracownika, nie oznacza, że on przychodzi na przykład następny rok. To jest możliwość skorzystania. Pracownik co do zasady najpóźniej zgłasza ten urlop w dniu rozpoczęcia tego świadczenia. Czyli teoretycznie urlop powinien być ogłoszony i zgłoszony pracodawcy przed podjęciem zatrudnienia. Ale decyzja o tym, czy, gdzie i jak, właśnie Ty decydujesz, Twój przełożony albo wasi kierownicy. Oni decydują, czy się zgadzają, czy nie zgadzają. Ja mogę tylko sugerować z własnego doświadczenia zawodowego, żeby ustalić jedną zasadę, że na przykład urlop na żądanie można oczekiwać, zgłaszać przed rozpoczęciem pracy. Zgłosisz po, trudno, Twój czas minął i inaczej to rozpisujemy. Albo wariant taki, że swobodę co do decyzji ma kierownik, on decyduje, czy ma być urlop, czy ktoś ma być w pracy. I tutaj wcale nie chodzi o to, żeby komuś zabierać pewne uprawnienia, ale żeby ustalić jeden standard po to, żeby osoba, czyli na przykład Ty, który rozliczasz czas pracy, wiedział, wiedziała, co ma wpisać w danym dniu. Był ktoś w pracy, czy miał urlop na żądanie. Po prostu trzeba coś wybrać. Dwóch rzeczy naraz nie da się zrobić. Albo jedno, albo drugie. Pracodawca może nie udzielić urlopu na żądanie, czy cofnąć zgodę tylko w uzasadnionych przypadkach, czyli w jakich? Wtedy, kiedy pracownik jest istotnie niezbędny dla funkcjonowania organizacji. Czyli jeżeli mam na przykład czterech elektryków i okaże się, że Wszyscy czterech, cała czwórka jest na urlopie, to jednemu mogę cofnąć, nieważne który, może to być urlop na żądanie. Jeżeli by się okazało, że miałem zaplanowaną pracę dla elektryków, miał być jeden elektryk, ale się rozchorował, kogoś innego też mogę ściągnąć. W każdym z tych wariantów mam do tego prawo, jeżeli faktycznie potrzebuję tego elektryka do wykonywania procesów pracy, do kontroli, do nadzoru, do konserwacji pewnych urządzeń. Ale jeżeli to bym zrobił na zasadzie takiej, że panie Kowalski, raczej panu nie dam, bo może się pan mi przydać, to mogę mieć kłopoty. Może się okazać, że z tych czterech elektryków, których miałem do wyboru, wybieram tylko jednego i zawsze temu elektrykowi yy, cofam urlop na żądanie czy jakikolwiek inny. A mogłem to zrobić w zakresie innych osób i, i z ich usług mogłem skorzystać. I ta konieczność może być przed, do przedstawienia w sądzie czy w razie kontroli, gdyby był jakikolwiek większy problem. Czyli możesz nie wyrazić zgody, możesz cofnąć to uprawnienie, możesz nie zezwolić pracownikowi pójść na urlop na żądanie, ale naprawdę musisz mieć właściwy powód, który byłby także wystarczający na drodze sądowej, gdyby ta sprawa miała być tam rozstrzygana. Co do zasad udzielenia urlopu na żądanie, także warto ustalić, jak ma to się odbywać. Nie ma tutaj określonych procedur, to Ty decydujesz, Ty wskazujesz takie rozwiązania albo inne. Jeżeli mógłbym coś sugerować, to sugerowałbym rozwiązanie tej, tej natury, że pracownik zgłasza urlop telefonicznie, es em esowo, e, mailowo i dopóki Wy nie potwierdzicie, że wyrażono zgodę, czyli jest akceptacja na odpowiedzi na es em esa, maila czy w rozmowie telefonicznej, to znaczy, że ktoś tylko zgłosił urlop. Do czego zmierzam? Jeżeli urlop ma być e, zapewniany przez pracodawcę, potwierdzany, to najpierw musi być zgłoszenie, a później musi być zgoda. Czyli takie automatyczne wysyłanie, na przykład zaczynam pracę o godzinie ósmej, jak ktoś mi wysyła o siódmej pięćdziesiąt dziewięć, cześć szefie, dzisiaj mnie nie ma, biorę urlop na żądanie, to oznacza tylko i wyłącznie to, że pracownik w formie es em esa zwrócił się z wnioskiem o udzielenie urlopu na żądanie, a nie, że go otrzymał. Więc jeżeli byłbym odpowiedzialnym pracownikiem, odpowiedzialnym pracodawcą, powinno być ustalone, że nie na minutę przed, tylko przynajmniej na pół godziny przed trzeba zgłosić po to, żeby mógł zareagować, żeby znaleźć na zastępstwo na tą osobę, spróbować przynajmniej. I oczywiście pracodawca bierze pod uwagę różne sytuacje życiowe, że czasami się nie da czegoś zrobić, ale bardzo trudno e, uwierzyć, że pracownik e, powiedzmy na paręnaście minut przed rozpoczęciem pracy wpadł na pomysł, że hmm, spróbuję, wezmę sobie urlop na żądanie, bo dzisiaj mi się chyba nie chce. Więc proszę też brać pod uwagę, że te procedury powinny być przygotowane, te procedury powinny być napisane tak, żeby nie było wątpliwości i złożenie wniosku nie oznacza, że ktoś wyraził na niego zgodę. Powinna być przewidziana procedura, jak to ma być zatwierdzane. I to, co tutaj zasugerowałem, tylko to jest jedna z opcji.
Pracodawca jest obowiązany udzielić tych urlopów na żądanie czterech, czyli one się nie kumulują, czyli gdyby się okazało, że te cztery dni urlopu wypoczynkowego w formie urlopu na żądanie pracownik nie wykorzystał, to nie będzie mieć w przyszłym roku ośmiu dni urlopu na żądanie. To tak nie działa. Były takie sugestie związków zawodowych, aby to było połączone, ale na chwilę obecną nie ma tego typu rozstrzygnięcia. I co do tego, w jakiej formie będzie udzielany czy wnioskowany urlop na żądanie, czy papierowej, czy ustnej, czy mailowej, czy es em esowej, czy systemowej, Ty decydujesz. Twoja sugestia. Jeżeli mógłbym coś sugerować, to oprócz zgłaszania w wybranej przez Ciebie formie, pracownik po wykorzystaniu urlopu na żądanie powinien go rozpisać, czyli nie wnioskuję na papierze dodatkowo, tylko potwierdzam wykonanie czy zapewnienie przez pracodawcę urlopu na żądanie. Po co to jest istotne? Jeżeli u Ciebie ustalono obieg dokumentacji papierowy odnośnie urlopów na wypoczynkowych, no to raczej urlop na żądanie trudno, żeby był wymagalny w formie papierowej. Więc zwykle udzielany jest urlop ustnie, telefonicznie, es em esowo, mailowo na przykład na, na tej zasadzie, a dopiero później po wykorzystaniu urlopu jest to rozpisywane po to, żeby kadry wiedziały, że tego typu urlop został udzielony, nie żeby się zastanawiały, co mają wpisać w ewidencję czasu pracy za ten dzień, bo pracownika ani nie był na chorobowym, ani nie był w pracy. Coś trzeba wpisać, jakoś trzeba to e, zakończyć. Więc tutaj Ty będziesz decydował i Twoja firma, jak te wszystkie rzeczy sobie e, przeprowadzić, jak wszystkie rzeczy sobie wykonać. To, to się tyczy urlopu na żądanie, to jest tylko inna forma urlopu wypoczynkowego. To, co się tyczy urlopu bezpłatnego, właśnie dotyczy także dodatkowego uprawnienia pracownika w stosunku do tego, co pracodawca chciałby mu zapewnić. Czyli pracownik wnioskuje urlop bezpłatny i musi to być niestety w formie pisemnej, nie ma tutaj wyjścia. Tak w przepisie jest, urlop ma być bezpłatny pisemny, a pracodawca może, ale nie musi się zgodzić. Okres urlopu bezpłatnego nie wlicza się do okresu pracy, które służą pewne uprawnienia, czyli dla pracodawcy jest to bardzo korzystne, bo ma pracownika, bo nadal w cudzysłowie jest w zatrudnieniu, nie wykonuje pracy, ale też nie musi mu za nic płacić. To jest korzystne z biznesowego punktu widzenia. I zdarzało się wielokrotnie w czasie kowida, że jak pracownicy dogadywali się ze swoim pracodawcą, to nie był mój wróg, tylko był mój przyjaciel, to pracodawca ich prosił o parę dni urlopu na żądanie, żeby złapać ten oddech finansowy, żeby móc wykonywać pewne czynności. I ten urlop bezpłatny jest pod, między innymi pod takim warunkiem, że gdyby był udzielony na okres dłuższy niż trzy miesiące, można ustalić sposób odwołania pracownika z tego urlopu. To jest wszystko do ustalenia, ale powinien być to zachowane w formie papierowej, a zgoda powinna także być wyraźna, czyli jeżeli pracodawca otrzyma od pracownika wniosek urlop bezpłatny w formie papierowej, gdzie złożył, motywuje to w pewien, a nie inny sposób, pracodawca też winien potwierdzić, że wyrażam zgodę. Oczywiście, jeżeli tego nie napisze, nie ma takiego obowiązku, ale to ułatwia Przepływ dokumentacji i ustalenie pewnych stanów faktycznych. Więc czasami, jeżeli by był sam wniosek, a nie byłoby zgody pracodawcy, to z ewidencji czasu pracy będzie wynikać, że zostało to pozytywnie rozpatrzone dla pracownika, ale to jest tylko kwestia przygotowania się, wprowadzenia pewnych rozwiązań. Pracownik posiada uprawnienie o urlop bezpłatny, czyli mogę się nie zgodzić. Także ta forma pisemna powinna być zachowana póki co w wersji papierowej, ewentualnie z podpisem cyfrowym, ale bardzo niewielu pracowników ma podpis cyfrowy w własnej dyspozycji, tak żeby się mogli podpisywać. Pracodawca y, powinien się zgodzić na pewne formy urlopów bezpłatnych, na przykład jeżeli wnioskują o to pracownicy związków zawodowych w związku z wykonywaniem pewnej funkcji. Czy urlop bezpłatny to nie jest tylko uprawnienie pracownika, od taka swoboda, że jak mi się skończył urlop wypoczynkowy, a chcę jeszcze coś zrobić w swoich życiach prywatnych, to wnioskuję urlop bezpłatny, ale także są sytuacje na przykład związkowe, kiedy związkowcy mogą wystąpić o urlop bezpłatny przez to, że pełnią pewną funkcję w, w, w związkach zawodowych. I zazwyczaj kto korzysta z takich urlopów? Ci pracownicy, którzy już nie mają urlopów wypoczynkowych, a jeszcze coś mają do wykonania, ci, którzy są zmuszeni na wyjazd dłuższy, na przykład obcokrajowcy, którzy bardzo często z tego korzystają. Dlaczego? No bo tak jak myśmy wyjeżdżali do pracy za granicą na parę miesięcy i przykładowo miesiąc, Pols- miesiąc z powrotem w Polsce, tak samo oni chcą parę miesięcy popracować i parę rzeczy swoich prywatnych pozałatwiać u siebie w kraju. I także pracownicy, którzy chcą pomóc pracodawcy ze względów na przykład ekonomicznych, tak jak tutaj mówiłem ten przykład z COVID dziewiętnaście. Więc to są te najczęstsze grupy, które z tego korzystają, ale każda kontrola inspekcji pracy, jeżeli bada ten aspekt, będzie się pytać o wnioski pisemne, czyli nawet jeżeliśmy ustalili coś w formie ustnej, to i tak powinno być to opisane w formie papierowej, bo tak wymaga prawo. Więc trzeba to sobie zaplanować we właściwy sposób, tak żeby był właściwy obieg dokumentów w tym zakresie. Przygotowałem dla Ciebie dwa przykłady pewnych rozwiązań odnośnie urlopu na żądanie, urlopu bezpłatnego. W pierwszym przykładzie Marek, ochroniarz firmy produkującej okna, ma taką sytuację, że złożył wniosek przez es em es a na następny dzień, e, aby móc odebrać urlop na żądanie. Po prostu wnioskował do swojego szefa. Wysłał dosyć późno, około godziny osiemnastej, po tym jak się dowiedział, że ma upragnione miejsce w kolejce do lekarza, czyli czekał, zapisywał się, parę miesięcy na to życiorysu poświęcił, po to, żeby móc spotkać się z tym lekarzem, po prostu jest duża trudność, duże obłożenie, czyli istotna jest potrzeba. Niestety wysłał osiemnastej es em es a, ale szef, kierownik nie odpowiedział. Nie wie, bo jest zgoda, nie ma zgody. I co teraz ma zrobić Marek, albo jakie mogą być konsekwencje? Przede wszystkim, jeżeli pracodawca uzna, że nie odpowiedział, a Marek to brał pod uwagę, że jest to odpowiedź pozytywna, bo szef nie zaprotestował, No to mogą być kłopoty, bo ktoś będzie oczekiwać, że dostał zgodę, a druga strona będzie oczekiwać, że będzie pracownik, a go nie będzie, bo myślał, że dostał zgodę, bo szef nie odmówił. To jest raz. Gdyby się okazało, że szef brał pod uwagę, że Marek jest dobrym pracownikiem, z nim się dogaduje i nie odpisał, ale wie, że ma zgodę, to i tak musi znaleźć pracownika na już. Marek jako ochroniarz pracuje na służbę, więc to nie jest tak, że kogoś dodatkowego sobie znajdę, żeby wykonywać tę służbę, tylko muszę sprawdzić w harmonogramie, kto jest dostępny, żeby mógł zastąpić Marka w danym momencie. Następna rzecz, konieczność zignorowania procedur wewnętrznych. Jeżeli w procedurze tej firmy było określone, że Marek musi mieć zgodę, no to postępował wbrew procedurze, czyli złamał pewne zasady. I tutaj nie chodzi o konsekwencje, tylko jeżeli nie będzie wyciąganych pewnych wniosków na przyszłość, to może się okazać, że tą procedurę, którą ustalono, ona będzie tylko części pracowników dotyczyła tych, którzy o tym pamiętają i tych, którzy to przestrzegają, a reszta i tak zrobi po swojemu. To było w zakresie wad. W zakresie zalet jest to, że uwzględnienie wniosku pracownika i umożliwienie mu spotkania się, to akurat w tym przypadku z lekarzem, na, na które bardzo długo oczekiwał i uda się spełnić tutaj oczekiwania pracownika w tym zakresie. Co do zagrożeń, w przypadku takiego postępowania, że wysyłam wniosek urlop na żądanie es em esem i nie mam odpowiedzi od przełożonego, że w przypadku braku zgody na wniosek pracownik może być zmuszony pójść na chorobowe, czyli jeżeli Marek informował swojego pracodawcę, kierownika, że chce się spotkać z tym lekarzem, nie wie kiedy, to pracodawca jest mniej więcej przygotowany, że tego typu sytuacja może mieć miejsce. Jeżeli jeszcze Marek argumentował, że musi się spotkać z tym lekarzem, to pracodawca wie, że jest jakiś problem medyczny, ale nie pyta jaki, który powoduje co najmniej dyskomfort u Marka. Więc jeżeli bym się nie zgodził na tego typu urlop na żądanie, jeszcze z argumentacją, że idę do lekarza i udało mi się uzyskać jakieś tam szybsze spotkanie, to by oznaczało, że faktycznie pracownik może być na zwolnieniu chorobowym i mogę go nie mieć przez kilka tygodni czy kilka miesięcy nawet. Więc warto to uwzględnić, ale tak jak powiedziałem, to jest złamanie pewnych schematów, pewnych zasad. Przy częstym występowaniu takiej sytuacji trudno będzie zapewnić ciągłość wykonywanej pracy. W przypadku służb osób, które ochraniają, ważna jest cykliczność, powtarzalność pewnych zdarzeń, a nie cały czas zarządzanie osobami, które mają różne potrzeby i coś nie mogą. Więc jeżeli by ktoś często z tego korzystał, to pozostali pracownicy nie będą zadowoleni z tego typu postępowania i ogólnie cała ta grupa, która wspomagała pracodawcę, może nie chcieć z sobą współpracować, co będzie pociągało za sobą dalsze konsekwencje. Jakie są możliwości w tego typu sytuacjach, czyli co mogę zrobić na przyszłość? Dokonanie analizy udzielanych urlopów na żądanie, na ile one faktycznie wynikają z potrzeb pracowniczych, a na, a na ile to jest opcja dla pracowników, którym coś się nie chciało.
To oznacza, że jeżeli pracodawca bardzo często udziela urlopu na żądanie, to znaczy, że inaczej się nie dało dogadać, wariant pierwszy, albo wariant drugi, nie mam kim zastępować pracowników i muszę się zgodzić na urlop na żądanie, bo w innym przypadku bym się nie zgodził. Więc analiza takich urlopów na żądanie, z tego co pracodawca wie, pozwala wskazać, na ile to jest kwestia potrzeb pracodawcy, a na ile potrzeb pracowników, tak żeby pewne rzeczy mieć pozałatwiane. I to pracodawca musi sobie się zastanowić, na ile chce pomóc pracownikom, a na ile nie jest w stanie pomóc, bo nie ma po prostu ludzi do wykonywania pracy w tym zakresie. Także warto przeanalizować, czy odmowa udzielenia urlopu na żądanie byłaby powodem zmiany zatrudnienia, czy ewentualnie pójścia chorobowego. Czyli mając przeanalizowanie, ilu pracowników brało urlop na żądanie, bo mi się coś nie chciało, a ilu brało, bo musiało, będę mógł podejmować decyzję, czy taki stan, że kilka, kilkanaście osób bierze urlopy na żądanie, dlatego że musi, to jest dobry dla organizacji i warto znaleźć jakieś rozwiązanie, zastępowalność tych osób, czy inne rozwiązania systemowe, czy zastanowić się nad innymi y, pracownikami w innym zakresie, którzy mogliby świadczyć pracę w y, bardziej spójnie, bardziej zorganizowany sposób. I oczywiście każdy z pracowników ma prawo urlopu na żądanie, ale jeżeli by wszyscy wzięli urlop na żądanie, to pracodawca może nie mieć jak wykonywać pracę w danym momencie. W drugim przykładzie Julia. Julia z uwagi na kłopoty rodzinne złożyła wniosek o urlop bezpłatny, gdyż argumentowała, że musi wyjechać na okres świąteczny Bożego Narodzenia do rodziny. I pracodawca przy takich wnioskach zwykle nie robi problemu, ale pojawia się to kolejny wniosek przed świętami. Co to oznacza? Że Julia jako pracownica handlu chce w okresie, kiedy jest najwięcej pracy, wyjechać do rodziny, bo ma pilną potrzebę rodzinną. Co to może oznaczać dla organizacji, takie branie urlopu w takim okresie? Jakie są wady, zalety y, tych rozwiązań? Wadą takiego rozwiązania jest to, że muszę dokonać y, wyboru, czy udzielić taki urlop bezpłatny na rzecz pracownika, czy nie udzielać w okresie, kiedy jest największe natężenie pracy. Także w przypadku faktycznej potrzeby pracownicy, że musi wyjechać, a jakbym nie udzielił tego urlopu, może się zwolnić. Więc to są wady. Muszę podjąć decyzję. W zależności od mojego rozstrzygnięcia pracownica będzie podejmować swoje decyzje. To jest wada. Zaleta jest to, że robi to bezpłatnie. Taki urlop na bezpłatny dla pracodawcy jest niskokosztowy. Praktycznie nic nie musi za to płacić i z punktu widzenia biznesowego nie byłoby kłopotu. Ale jakie są zagrożenia? Gdybyś Ty, jako pracownik działu kadr, udzielił lub udzieliła urlopu bezpłatnego osobie w okresie największego zapotrzebowania na pracę, to także inni pracownicy będą w Twojej firmie niezadowoleni. A będą niezadowoleni właśnie dlatego, Że w takim zakresie niestety będą problemy, bo jeżeli ja udzielam osobie, która ma potrzebę, to jest to chwalebne, ale inni pracownicy też będą tak chcieli z tego korzystać i będę wtedy musiał dokonywać wyboru, komu dać urlop, a komu nie dawać. Zwłaszcza jeżeli Julia jest nowym pracownikiem, a w cudzysłowie starzy pracownicy nie korzystali z tej opcji. Może być także zarzut o dyskryminację, że udzieliłem tej osobie, a innym nie udzieliłem, że to jest nierówne traktowanie. I tutaj kwestia, że ja udzielam dlatego, że ktoś ma trudną sytuację rodzinną, że ktoś musi pojechać, to jest zawsze moja ocena na podstawie yy, informacji, które otrzymam od pracownika, które mogą się okazać nie do końca także sprawdzone i do, i do zweryfikowania. Możliwością jest to ustalenie także zasad takich urlopów dłuższych w okresach świątecznych czy poprzedzających święta, święta, w okresach poprzedzających święta, także w pewnej formie systemowej, czyli plusem takiego rozwiązania jest to, że mogę wymyśleć, że na przykład taki urlop, który chciała Julia, to nie dostanie na każde święta, tylko na przykład na przed świętami Bożego Narodzenia, bo przed świętami Wielkiej Nocy ktoś inny będzie mógł skorzystać z tej opcji. Czyli sprawiedliwe zasady dla wszystkich pracowników. I to jest o tyle także istotne, że urlop bezpłatny to jest tylko i wyłącznie decyzja pracodawcy. Więc jeżeli się zgadza, ktoś inny za tą osobę musi wykonywać pracę, jeżeli zwolniła stanowisko pracy. Więc trzeba uwzględniać obie strony, i względy pracownika, i względy pracodawcy. Jakie są potencjalne zagrożenia dla Ciebie i dla Twojej organizacji? Jeżeli by się okazało, że urlop bezpłatny czy urlop na żądanie jest źle zarządzany, źle wydawany, źle rozliczany, to kłopot może być w kwocie mandatu od tysiąca złotych, które może się kończyć do trzydziestu tysięcy złotych kara. W przypadku urlopu w większości kary są za niewydanie zaległego urlopu wypoczynkowego, czyli jeżeli pracownik miał, dosta- miał wybrać urlop, a nie wybrał, no ale to już jest inna kwestia, będziemy o niej jeszcze rozmawiać. I w przypadku powtarzających się nieprawidłowości może także sytuacja trafić do prokuratury, może się kończyć wnioskiem o, o, o oskarżenie danej osoby przez to, że złośliwie lub uporczywie naruszała prawa pracownicze. Jakie sytuacje mogą prowadzić do problemu w firmie? Brak zasad udzielania urlopów na żądanie, różne decyzje osób za to odpowiedzialnych. Powinien być jeden standard. Jeżeli ustaliliście, że trzeba to zgłosić przed rozpoczęciem pracy, to niech wszyscy kierownicy, liderzy, osoby zarządzające robiły tak samo. Jeden standard, bo to ułatwia zarządzanie pracownikami, a nie kłócenie się z pracownikiem, że w tej brygadzie jest tak, są takie zasady, a w innej brygadzie jest lepiej, bo mają łatwiej, bo mogą się lepiej dogadywać. Jeden standard powinien być. Także problem może być brak zasad udzielania urlopów bezpłatnych, także z uwagi na urlopy, na decyzje poszczególnych innych osób. Też powinien być jeden standard, jak w przypadku urlopu na żądanie. Także innym elementem, który może być problematyczny dla pracodawcy, to jest brak wniosku na piśmie o urlop bezpłatny. Czyli jeżeli pracownik zgłosił chęć urlopu bezpłatnego, a tego nie zapisał, to może być problem, jeżeli by się okazało, że skorzystał z urlopu bezpłatnego albo się zwolnił i nie uzupełnił tego obowiązku, bo to wtedy pracodawca ma problem, że nie ma podpisanego, podpisanego i złożonego wniosku w formie papierowej. To musi być. Innym problemem może być także to, że jeżeli pracownicy uznają, że urlop na żądanie to jest taka opcja. Coś mi w życiu nie wyszło, coś mi się nie chce, coś muszę teoretycznie dzisiaj załatwić, to mam to opcję urlopu na żądanie. To powinna być konieczność. Oczywiście pracodawca powinien uwzględniać interesy pracowników, tylko inaczej się rozmawia z pracownikiem, który wiadomo, że potrzebuje, a inaczej z osobą, która chyba potrzebuje. Tutaj nie chodzi o ograniczanie swobody pracowników, tylko chodzi o względy produkcyjne, usługowe wykonywania zadań. Bo wielu pracowników zapomina, że to, że pracują, to jest porozumienie między pracownikiem a pracodawcą i obie strony muszą znaleźć konsensus, tak żeby obie strony były zadowolone. A czasami ktoś nadużywa tych urlopów na żądanie, robiąc to tylko dla, w swoim interesie, niekoniecznie patrząc na interes pracodawcy. Także uznawanie przez pracowników, że urlop na żądanie muszą otrzymać, bo szef od, y, musi się zgodzić. Nie. Jeżeli jest przekonanie w firmie, że wysłałem wniosek urlop y, na żądanie, to oznacza, że go dostanę, nie ma takiego automatyzmu. Więc warto też zaszczepić w pracownikach tą świadomość, że złożysz urlop na żądanie, masz akceptację, wtedy masz. Złożyłeś, zero odpowiedzi, znaczy, że nie masz. Oczywiście w tym przykładzie, który tu podawałem z Markiem, mogą być pewne wątpliwości, czy to dobrze, czy źle, ale trzeba czasami dokonywać trudnych wyborów. O czym warto pamiętać? O ustaleniu precyzyjnych zasad udzielenia urlopu na żądanie. I tu nie chodzi tylko i wyłącznie o to, że pracownik mu-, musi mieć zgodę i tak dalej, tylko uz-, określenie udzielania urlopu, wnioskowania, rozpisywania tak, żeby to dla każdego pracownika było jasne, klarowne, jak ma być dana czynność wykonana. Także warto pamiętać o uzgodnieniu z pracownikami zasad udzielenia urlopu bezpłatnego. Pracodawca może powiedzieć tak, nie, ja nie udzielam urlopów na bezpłatnych i koniec. Ma do tego prawo. Albo ustalić zasady, że jeżeli chcesz wziąć urlop bezpłatny, to nie na dwa trzy dni, tylko wejdź na przykład na cały miesiąc. Albo na przykład mogę Ci udzielić tylko na poszczególne dni, a, a akurat nie chcę, żebyś brał całego miesiąca. I tak dalej, i tak dalej. Pam-, warto pamiętać także o tym, żeby udzielać urlopu na żądanie lub bezpłatny, że możesz się zgodzić, a nie musisz. Czyli te dwa świadczenia to jest opcja dla pracodawcy, a nie obowiązek. Jeżeli pracodawca chce się zastanowić, to warto ustalić termin. Urlop bezpłatny, mogę się dłużej zastanawiać. Odnośnie urlopu na żądanie, to można sobie ustalić mniej więcej wewnętrzny standard, że szef ma czas na odpowiedź w jakiś tam w miarę ograniczony, tak żeby mógł ktoś z tego skorzystać. Warto też pamiętać, że urlop bezpłatny musi być w formie pisemnej. Urlop yy, na żądanie może być w formie ustnej, ale lepiej, żeby był gdzieś zapisany. Natomiast urlop bezpłatny musi zachować formę pisemną. I także w przypadku konsekwencji może być to, że inspektor pracy w razie kontroli, że nie ma urlopu bezpłatnego na piśmie, może ukarać pracodawcę za bezpodstawne potrącenie z wynagrodzenia pewnej wartości, bo nie ma wniosku o urlop bezpłatny, więc to ma także konsekwencje prawno-finansowe. Podsumowując nasze spotkanie, chciałem tutaj dla Ciebie zwrócić uwagę, że urlop na żądanie, urlop bezpłatny to są dodatkowe świadczenia dla pracowników. I w przypadku urlopu na żądanie warto się zastanowić, yy, czy ewentualnie nie odmówić, ale powinienem się zgodzić. W przypadku urlopu bezpłatnego jest trochę odwrotnie. Dlaczego miałbym się zgodzić? Więc warto to sobie zastanowić, zastanowić się nad tym, ustalić. Ponadto warto ustalić procedury co do urlopu na żądanie, urlopu bezpłatnego, jak ma być wnioskowane, jak ma być to rozpatrywane, czy na do-, w formie dokumentu, czy w wersji elektronicznej. Także po to, żeby nie obawiać się konsekwencji ewentualnych błędów, bo wszystko zostało ustalone i ewentualnie jest możliwość dopisania pewnych czynności, dookreślania, doprecyzowania w tym zakresie, a generalna decyzja jest na tak i na urlop na żądanie, czy także ewentualnie urlop bezpłatny. Dziękuję.